Mojżesz wrócił z Synaju i obwieścił ludowi wszystkie słowa Pana i wszystkie jego zlecenia. Wtedy cały lud odpowiedział jednogłośnie: Wszystkie słowa, jakie powiedział Pan, wypełnimy. Spisał więc Mojżesz wszystkie słowa Pana. Nazajutrz wcześnie rano zbudował ołtarz u stóp góry i postawił 12 stel stosownie do liczby 12 pokoleń Izraela. Potem polecił młodzieńcom z synów Izraela złożyć dla Pana ofiarę całopalną i ofiarę biesiadną z cielców. Mojżesz zaś wziął połowę krwi i wylał ją do czar, a drugą połową krwi skropił ołtarz. Wtedy wziął Księgę Przymierza i czytał ją głośno ludowi i oświadczyli: Wszystko, co powiedział Pan, uczynimy i będziemy posłuszni. Mojżesz wziął krew i pokropił nią lud, mówiąc: Oto krew przymierza, które Pan zawarł z wami na podstawie wszystkich tych słów. Przymierze Boga z wybranym narodem, z Bożym narodem, przymierze narodu z Bogiem. Chyba pierwszy raz tutaj Bóg zawiera przymierze z całym narodem, nie tylko z jednym człowiekiem jak wcześniej. I pięknie brzmi to przymierze, bo jak Mojżesz powiedział słowa Pana, to wszyscy odpowiadają: wszystkie słowa, jakie powiedział Pan, wypełnimy. I później jeszcze raz na koniec słyszymy: wszystko, co powiedział Pan, uczynimy i będziemy posłuszni. Piękna obietnica, piękne słowa, bardzo wzniosłe w czasie ofiary, ofiary krwawej, ofiary ze zwierząt i też w czasie tej ofiary było czytane Pismo, Księga Przymierza i czytał ją głośno ludowi. Więc to nam przypomina ofiarę mszy świętej, ofiarę Eucharystii, kiedy też czytamy Pismo Święte i kiedy jest składana ofiara. To już jest inna ofiara, ale też ofiara, ofiara Nowego Przymierza, ofiara Jezusa. I chciałbym zwrócić uwagę na te słowa obietnicy. Pięknie brzmiące słowo obietnicy. Co jest ciekawego, że jak będziemy dalej czytali, już będziemy widzieli, jak nie wypełniają tej obietnicy. To słowo okazuje się być pustym. Już zaparli się, zdradzili Pana, już robią sobie cielca. A więc pytanie, czy warto obiecywać, czy warto składać jakieś takie uroczyste obietnice, przyrzeczenia. Dzisiaj słyszymy tylko to, dzisiaj nie słyszymy tego, co będzie dalej. I myślę, że to nam też coś mówi, że powinniśmy obiecywać Panu Bogu. Na przykład obiecujemy poprawę w czasie spowiedzi, a później dalej jest to samo. Czy mamy nie obiecywać poprawy? Obiecujemy w czasie ślubu, małżonkowie obiecują miłość, wierność i uczciwość małżeńską. Później bardzo różnie z tym bywa. Obiecują rodzice chrzestni, będziemy przykładem wiary dla swoich chrześniaków. Bardzo różnie z tym później bywa. Mnóstwo jest takich obietnic, które czasem wydają się być jakąś formalnością.
Pytanie, czy my w ogóle poważnie podchodzimy do takich obietnic? Czy my myślimy o tym, co obiecujemy i czy później staramy się to wypełniać? I może czasem nie wychodzi, ale pytanie, czy się staramy? I czy jeśli nam nie wychodzi, to mamy nie obiecywać? Czasem słyszę takie wypowiedzi ludzi, ja nic obiecywać nie będę, bo nie wiem, co się przydarzy, co się uda zrobić. Nie będę nic obiecywać. Tylko jak nic nie obiecujemy, to nas nic nie motywuje, nie mobilizuje. To, a nie, przecież niczego nie obiecałem. A jeśli obiecamy, to gdzieś nas będzie to dręczyć. Będzie nas to boleć, że ja obiecałem, a nie wypełniam. I będzie nas to trochę motywować do tego, żeby jednak coś robić. Oczywiście, jeśli poważnie podchodzimy do jakiejś obietnicy. I myślę, że warto obiecywać, nawet jeśli wiemy, że może być trudno, ale to jest jakieś zobowiązanie, to jest jakieś słowo, to jest coś, co mnie trochę popycha do tego, że jednak coś robić powinienem. Obiecywać poprawę w czasie spowiedzi i potem myśleć, co ja mogę zrobić, przecież obiecałem. To jest coś poważnego, ja powinienem się starać, powinienem pracować nad sobą. Ja obiecałem mężowi, żonie miłość, wierność, no przecież trzeba jakoś nad tym pracować, nawet jeżeli jest ciężko. Ja, ksiądz, swoje obietnice też złożyłem Panu Bogu, też powinienem ich wypełniać. W czasie bierzmowania są obietnice dane Duchowi Świętemu. I czasem takie prostsze obietnice, jakie dajemy człowiekowi, Kościołowi, Panu Bogu, coś obiecujemy. I pytanie, co obiecaliśmy w naszym życiu i jak to wypełniamy, żebyśmy trochę przejrzeli te obietnice nasze i czy rzeczywiście poważnie do tego podchodzimy, czy chociażby się staramy. Czy rzeczywiście to nas trochę dręczy nasze sumienie, że ja przecież to obiecałem, a nie wypełniam. I żebyśmy poważnie podchodzili do takich obietnic, ale też nie bali się ich składać. Nie tak, że niczego nie będę obiecywał. Nie, obiecam, bo to mnie będzie trochę mobilizować, żeby coś dobrego zrobić. Dzisiejsza Ewangelia. Jezus opowiedział tłumom tę przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do człowieka, który posiał dobre nasienie na swojej roli. Lecz gdy ludzie spali, przyszedł jego nieprzyjaciel, nasiał chwastu między pszenicę i odszedł. A gdy zboże wyrosło, wypuściło kłosy, wtedy pojawił się i chwast. Słudzy gospodarza przyszli i zapytali go: Panie, czy nie posiałeś dobrego nasienia na swojej roli? Skąd więc się wziął na niej chwast? Odpowiedział im: Nieprzyjazny człowiek to sprawił. Rzekli mu słudzy: Chcesz więc, żebyśmy poszli i zebrali go? A on im rzekł: Nie, byście zbierając chwast, nie wyrwali razem z nim i pszenicy. Pozwólcie obojgu róść aż do żniwa, a w czasie żniwa powiem żeńcom: zbierzcie najpierw chwast i powiążcie go w snopki na spalenie, pszenicę zaś zwieźcie do mego spichlerza. Bardzo ważna przypowieść, która odpowiada na częste pytania o to, skąd się wzięło zło na świecie i czemu Pan Bóg toleruje to zło.
Pan Bóg sobie poradzi ze złem, my czasem sobie nie radzimy ze złem, dlatego też ta przypowieść nam bardzo dużo podpowiada. Podpowiada, że musimy być spokojniejsi, bardziej cierpliwi, kiedy widzimy jakieś zło. Zło czasem jest bardzo trudno odróżnić od dobra. Tak działa zły duch. I słyszymy, że autorem zła nie jest Pan Bóg, autorem zła jest nieprzyjazny człowiek to sprawił, albo jeszcze lepiej powiedzieć, nieprzyjaciel człowieka to sprawił. Czyli wróg człowieka, zły duch to sprawił. I Pan Bóg sobie z tym poradzi. To, co robi zły duch, ten chwast był bardzo podobny do pszenicy i bardzo trudno było go odróżnić. Dopiero później kłosy, jak już dojrzały, pokazywały, co jest pszenicą, co jest chwastem. I tak często zły duch działa, że nie wiadomo, co jest tak naprawdę dobre, a co jest złe. Trzeba poczekać, trzeba dać czas. Będzie wtedy bardziej jasno widać. Ale przede wszystkim myśl główna, że my czasami bierzemy się za wyrywanie chwastów w tym świecie, co nie jest naszym zadaniem i co nie jest naszą możliwością. Widzimy jakieś zło i próbujemy to zło niszczyć, ale nie mamy takiej siły, nie mamy takich możliwości, żeby zniszczyć to zło. I wtedy się denerwujemy albo w ogóle płaczemy, bo nie mogę sobie poradzić ze złem, które jest w świecie. Ono mnie denerwuje, ja nie mogę się zgodzić na to, że jest takie zło i się denerwujemy i wyciągamy te chwasty, a jeszcze bardziej depczemy pszenicę. Bo w tej złości, w tych nerwach my nie zrobimy tego dobra, które moglibyśmy zrobić, jakbyśmy byli spokojni. Bierzemy się za uzdrawianie całego świata, a nasz ogród jest też w plewach. Może trzeba by zająć się tym, co jest moje, na co ja mam realny wpływ. Na swoje życie, na siebie samego, na to, co jest wokół mnie, co ja mogę zrobić. A to, czego nie mogę zrobić, ja oddaję Panu Bogu. On mówi, że będzie żniwo. W czasie żniwa zbiorą i spalą to zło. Trzeba poczekać do żniwa. Pan Bóg sobie naprawdę z tym poradzi. A wy nie ruszajcie, nie złośćcie się na to, że jest zło, nie upadajcie na duchu i kiedy widzicie zło, ale zajmijcie się dobrem, które macie do zrobienia. Bądźcie spokojni, Pan Bóg sobie poradzi. Czyli też takie denerwowanie się na zło, jakie jest w tym świecie, taka złość, jaka nas bierze, to jest trochę brak zaufania do Pana Boga, że On sobie z tym poradzi. My próbujemy po ludzku coś działać, a nie mamy na to wpływu. Spokojnie zaufaj, Pan sobie z tym poradzi. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dziś wspomnienie świętych Joachima i Anny, rodziców Maryi, babci i dziadka Jezusa, więc pozdrawiamy i składamy najlepsze życzenia babciom i dziadkom, ale też wszystkim Annom i Joachimom. Joachimów chyba jest mniej, Anny to jest dosyć częste imię i pewnie znamy dużo z okazji Dnia Imienin. Pozdrawiamy, najlepsze życzenia wszystkim Annom, a jeśli jest Joachim, to też i babciom, i dziadkom. Z Panem Bogiem.